3 maja, wy sobie w domu odpoczywacie. Trzeci dzień wolnego, a ja do roboty. Mój ogródeczek, dzisiaj się nim trochę zajmę. Zobaczcie, jak bratki mi zakwitły ładnie. Czy mi, nam, mi Justynce. Jest za 27, tak? Nie, no nie, co ja gadam, 10 po szóstej, jak się nie obudziłem jeszcze. Pusto na ulicy. To jest to moje osiedle. Cisza. Trzeba do pracy jechać. Gdzie ta moja bryczka stoi? Ładne to osiedle mam, powiem wam. Tu po prawej emeryckie mieszkania. Mówicie, żebym sobie intro zmienił. Postaram się. Ale może jeszcze nie dzisiaj. Może w weekend sobie siądę, bo prawdopodobnie w sobotę będę miał wolną. Jest moja bryczka. Tutaj hybryda z tym bagażnikiem to jest Rumuna, który mieszka obok mnie. Ale chyba ze dwa razy go na oczy widziałem. Się sypie, sypie. Aj, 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 aj. Aj, trzeba wyczyścić, bo kurde wczoraj wycieraczki włączyłem to i syp się zebrał. O, już trzeba jechać. Akurat za 10. No i co? Co ja mogę powiedzieć? <clears throat> Jeszcze o tej... No dobra, dobra, spokojnie. To będzie trzeci dzień opuszczania w tym tygodniu. Co, ja drzwi nie zamknąłem? O, teraz zamknąłem. Zamknąłem. Trzeci dzień opuszczania w tym tygodniu. Już mi troszeczkę ręce bolą, bo nieprzyzwyczajone. Ogrzewania trochę wpuszczę. Ale na razie na spokojnie tam z dwoma pracownikami to robię, z takim Mołdawianem i z Polakiem. Ale kurde, oni, szczególnie ten Mołdawian, no jak maszyna to idzie, normalnie jak przecinak. On się tym bawi bardzo. Mówił, że 2 lata temu opuszczał też, zakę robił.
Na tym. Ale na pomidorach koktajlowych one są bardzo lekkie. A widać, że ma wprawę w rękach. I chyba to lubi. Idzie jak burza. Na razie tam norm nie ma żadnych, z tego co wiem. Ja tam na spokojnie, nie mam tego drygu. Ja pracując w tamtej szklarni opuszczałem trochę tam na początku sezonu i na koniec sezonu, kiedy już czubki są połamane, kiedy te pomidory w górę nie rosną. Kiedy pomidory w górę nie rosną, wtedy nie trzeba tam patrzeć na wyrównania i tak dalej. Oni tutaj bardzo na to patrzą. W ogóle... Dobra, jadę. Jest tak, że w tamtej szklarni aż tak na te wyrównania się nie patrzyło, żeby równo czubeczki były i tak dalej, nie? Tam się dwa razy opuszczało, raz na jakiś czas, a tutaj kurde normalnie oni co chwilę, co drugi raz opuszczają. No ale dobra. Na razie nie jest źle, według mnie. Staram się jak mogę. Co tam jeszcze? No, pomidorków się troszkę zrobiło. Jest ekipa, 25 osób w tej chwili zrywa, widziałem na liście. Zrywają już. No dzisiaj będzie trzeci dzień, ale dzisiaj to szybko się uwiną z tego co wiem. Zresztą tam kierownik tam wszystko zawiaduje, jak to ma wyglądać ta praca. A to ja z kamerką na głowie. Troszeczkę opuszczę ją. Minimalnie, minimalnie. Dobra. No i do pracy, tak jak mówiłem, mam 5 km, około 9, 8, 9 minut jadę. Na razie na ten rower chory, nie mogę się zdecydować, ale postaram się w przyszłym tygodniu. No nie mogę się rano wyrobić, bo muszę z psem wyjść, żeby się tam pozałatwiał. Żarcie mu przygotować, czy jej. Nie rozpędzaj się, bo może kamerka stać. Zaraz zobaczycie tutaj, znaczy nie zaraz, nie, jeszcze kawałek. Będę przejeżdżał koło właśnie tego kompleksu szklarni. Tam są dwie szklarnia. My mamy oczywiście z pomidorami. Obok też jest taka duża szklarnia z pomidorami. Niedaleko jest z ogórkami. W tej chwili tam już likwidują uprawę. Ponad 3 razy w roku są zasadzania ogórków i likwidacja. Nawet nie wiedziałem. Ale w ogórkach to bym chyba nie chciał robić. No i są też bakłażany.
Światła na czujniki oczywiście, jak prawie w całej Holandii. Dzisiaj zapowiada się ciepły dzień. Wczoraj też przygrzało. Gęba mi się opaliła, w ogóle to na krótki rękaw, to na koszulkę na ramionczkach założyłem. Wczoraj troszeczkę porobiłem, już koszulka odciśnięta, chyba dzisiaj ściągnę ją, cholera, będę wyglądał, pojadę na basen, będę wyglądał jak łaciata krowa. No, nie tylko ja do pracy jeżdżę, cholera. Tam na polskich blachach jakiś, nie wiem co to za autko. A właśnie miałem mówić, zapomniałem, kurde, ja w zeszłym tygodniu miałem wypadek w pracy. Trochę obita mam klatę. Tam z kolegą w pracy, tam takie wózki tam, słuchajcie, wymienialiśmy nadwozia wózków. Trzeba było takie balie założyć na podłogi od wózków. No i tam trzeba było rozkręcić część, te balie trzeba było przenieść, założyć. One tam trochę ważyły, ale dobra, okej. Troszeczkę ich tam zrobiliśmy, nie wiem, z 30. Zostały dwie ostatnie. No i kolega z pracy przywiózł tam na widlaku na palecie te balie i wziąłem je. Znaczy wzięliśmy, ja wziąłem z tyłu, on wziął z przodu, żeśmy tu przenosili i gdzieś nogą zahaczyłem o paletę. Jak ja pierdykłem na glebę, słuchajcie, to było, ja myślałem, że to się skończy połamanymi żebrami. Po prostu nie miałem się czego złapać. Poleciałem bezpośrednio na płask, na betonową posadzkę. Gdzieś tam chyba w locie podparłem się tymi rękami, także nadgarstki troszeczkę sobie pouszkadzałem, no teraz już jest lepiej, bo to było w zeszłym tygodniu, dokładnie w środę. Ale klatę mam obitą, nic nie połamane jest, bo bym chyba nie oddychał, nie? Jeżeli żebra są, ale są, mam nadzieję, że też nie pęknięte, ale obite są, jeszcze to dzisiaj czuję. No tak szczeliłem, że <laughs> kurwa się przeraziłem. Dobrze, że aż mi okulary spadły, no. Powiem, że twarzą szlifa nie zrobiłem, bo się połamał normalnie, to tak kurde, wiecie. I tak chyba mi pomogło to, że kiedyś tam byłem w miarę wygimnastykowany i gdzieś tam jakieś te odruchy stare mi zostały.
Takie, wiecie, sportowe. O, tutaj już dojeżdżamy do tego kompleksu szklarni. Nie wiem, czy to będzie widać wszystko dobrze z mojej kamerki. Tutaj są panele słoneczne niedawno zamontowane, ale nie wiem te panele, co one tutaj, gdzie ten prąd idzie, czy to pod szklarnię, możliwe, że tak. Tutaj jest jedna szklarnia, tam już widać, że piece działają. W tej chwili jest 4,5 stopnia, no to nie jest za ciepło. Ale piece tam już działają, widać, widać. Widać? Muszę trochę patrzeć też na drogę, nie? Tutaj już macie pierwsze szklarnie. To nie wiem, co tutaj jest. Jakieś takie niskie te planty, z tego co widzę. O, też. <coughs> Mi się odbiło i od razu poczułem w klacie. Gdzieś tu będę zaraz skręcał. O, zawsze przy tym znaku tutaj skręcam. Tutaj wjeżdżamy, gdzieś tutaj Holendrzy sobie mieszkają. Nie wiem, czy to właściciele tych szklarni, czy jak. Tutaj kolejna szklarnia. Tu jest pełno tego, naprawdę jest. Zaraz ściągnę kamerkę, bo nie chcę tam podjeżdżać pod firmę. A proszę bardzo. O, tutaj jest szklarnia z ogórkami. Obok z pomidorami. Tutaj macie, akurat likwidują szklarnię. Widać? Coś tam widać, nie? Dobra. A tam naprzeciwko pomidory, po lewo pomidory. Dobra, teraz wyłączam kamerkę. Miłego dnia, odpoczywajcie sobie jeszcze ten trzeci dzień. A ja do roboty.